Najdłużej na swoich ulubieńców musieli w czternastej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy czekać kibice Cracovii i Zagłębia Lubin. Ale w końcu w poniedziałek o dwudziestej trzydzieści oba zespoły wyszły na boisko, no i mieliśmy nadzieję na fantastyczne widowisko w czwartej minucie gry. Strzela głową Filip Stojilković, piłka mija bramkę Zagłębia Lubin. To spotkanie zapowiadane jako starcie snajperów, po jednej stronie z siedmioma bramkami w tym sezonie Stojilković, a po drugiej Leonardo Rocha, który trafiał do siatki w pięciu spotkaniach z rzędu. To jednak nie on! Uderza teraz na bramkę, a Marcel Reguła był to jednak strzał niecelny. Rusza z akcją Dominik Piła. Dominik Piła zagrywa do Minczewa, ten na skrzydło do Perkowicza. Perkowicz w pole karne, Stojilković, świetna interwencja Jasmina Buricia, jeszcze Mateusz Klich. Nie ma gola dla Cracovii w tej sytuacji, a wszystko to wina bądź zasługa, patrząc z perspektywy Zagłębia Lubin, Jasmina Buricia. Stojilković zmarnował fantastyczną szansę na ósmą bramkę w tym sezonie. Końcówka pierwszej połowy i jeszcze strzał. Zagłębia Lubin uderzał Mateusz Dziewiatowski. To już fragmenty drugiej połowy. Rocha, pierwsza szansa dla napastnika Zagłębia, Rocha. I kolejny już w tym meczu strzał niecelny. Druga połowa toczona w dosyć sennym tempie. Teraz przejmuje piłkę Michał Nalepa, kapitan Zagłębia. Kapitan Zagłębia w nietypowej dla siebie roli decyduje się na strzał. Piłka obok bramki, a tych kibiców, którym jeszcze mało ekstraklasy, zapraszamy we wtorek na osiemnastą na nasz kanał YouTube'owy na program Ekstraklasa Live z udziałem Franciszka Placha. sześćdziesiąta siódma minuta gry. Tym razem zagranie do Stojilkovicia. Napastnik Cracovii wciąż bez gola w tym meczu. Cracovia to jedna z trzech drużyn bez porażki u siebie w tym sezonie. Pozostałe dwie drużyny to Arka Gdynia i dzisiejszy rywal Pasów, a więc Zagłębie Lubin. Doliczony czas gry, no to może w końcu doczekamy się gola w tym meczu. Stojilković i znów Jasmin Burić lepszy w tym starciu. Bośniak ratuje Zagłębie Lubin. I ten mecz kończy się najgorszym możliwym rezultatem dla wszystkich fanów Ekstraklasy, a więc wynikiem zero do zera.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.